Myślę, że dla dzisiejszego człowieka uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa jest bardzo, bardzo niezrozumiała z wielu powodów, ale jeden z nich to jest wypieranie tego, że istnieje grzech. To znaczy, no, znaczy nie ma grzechu. Ja jestem człowiek zasadniczo dobry, przecież mówimy, no, był dobrym człowiekiem, na pewno poszedł do nieba. Przecież wielu nie mówi, wierzył w Pana Boga i dzięki tej wierze i ufności Pan Bóg mu przebaczył grzechy, bo on ufał miłosierdziu Bożemu, więc pewnie ma szansę na Królestwo Boże. Zanim tam się dostanie, to będzie w czyśćcu, ale, ale wierzył w Pana Boga, ufamy, że nie trafi do piekła. No, czy ludzie dzisiaj tak mówią? Częściej można spotkać na nieszczęście także na niektórych kazaniach pogrzebowych teksty typu był dobrym człowiekiem, poszedł do nieba. No niekoniecznie, niekoniecznie, bo co to jest niebo? Niebo to jest połączenie natury boskiej z naturą ludzką. Człowiekowi się to przez wieki nie udawało, począwszy od raju, od grzechu pierworodnego, i dlatego z pomocą przyszedł Chrystus. On umiejętnie połączył naturę słabego, upadłego człowieka z naturą boską. To jest niebo. I On nas nauczył tego, w jaki sposób tę naturę boską możemy na tą naszą nędzną naturę ludzką przyjmować. No, no więc tak, ludzie, którzy mówią, no jestem dobrym człowiekiem, pewnie pójdę do nieba, ostatecznie co mówią? No nie mam grzechu, więc ja jestem niebem, to znaczy ja jestem samowystarczalny. Czy jest mi potrzebny w ogóle Pan Bóg? Normalnie zdrowo na duszy, duchowo człowiek mówi, jestem tak słaby, że potrzebuję Pana Boga. Pomóż mi, Jezu, stać się lepszym człowiekiem. I przecież bywa tak, że ktoś naprawdę haruje, ciężko pracuje nad sobą i widzi, że wpada ciągle w te same grzechy, ale przychodzi niemalże z płaczem, nie wypiera grzechu z siebie i mówi, Panie Boże, no przepraszam, że ja taki zły jestem. Ja pamiętam takiego alkoholika, który, który no wręcz nienawidził w sobie choroby alkoholowej i mówił, księże, ja już bym chciał umrzeć. No, spowiadał się regularnie, ale no nie mógł z tej choroby wyjść i Pan Bóg go zabrał. I czy możemy powiedzieć, że był dobrym człowiekiem? No wiele rzeczy mu się nie udało, ale miał wiarę w Jezusa. On nie był pyszny. A dzisiaj człowiek jest często pyszny, to znaczy po co mi jest potrzebny Bóg? Ja sobie poradzę doskonale bez Niego. I ta pycha powoduje, że człowiek zaczyna nazywać się dobrym. Zaczyna się nazywać dobrym. A przecież tylko pyszny człowiek może powiedzieć o sobie, że jest dobrym. Kiedy młodzieniec biegnie do Pana Jezusa i mówi mu nauczycielu dobry, to co Pan Jezus mówi? Tylko Bóg jest dobry.
Czy znacie jakiegoś świętego, który mówił za życia, jestem dobrym człowiekiem, naśladujcie mnie? Znacie jakiegoś świętego, który mówił, jestem święty? Naprawdę? A ja znam mnóstwo takich złych łotrów, którzy mówili, jestem dobry, trzeba mnie naśladować. W tym świecie w ogóle definicja dobroludzizmu jest tak powykrzywiana, że aż czasami normalnych ludzi skręca. Dobrymi ludźmi nazywa się często ludzi podłych. Naprawdę, to jest, jest jakieś pomieszanie. Jest pomieszanie definicji. Co to jest zatem niebo? To jest, to jest stan, w którym udaje mi się nędzną naturę ludzką połączyć z naturą boską. Jesteś w stanie zrobić to bez Boga? Nie jesteś w stanie. Zacznij wierzyć. To nie bycie dobrym człowiekiem ciebie zbawia, tylko, tylko bycie dzieckiem Bożym. Przez wiarę jesteśmy zbawieni, a nie przez dobre uczynki, tak? Powiemy tak, to jest prawda. Ale nie patrzmy na to zdanie biblijne, jak na klepanie nas przez Pana Jezusa po ramieniu i mówienie nam, że no ze spokojem nie musisz być dobry. Nie, nie, nie. Kto żyje Panem Jezusem, staje się dobry. Tak po prostu to tak jest. Natomiast sama dobroć ciebie nie zbawia. Kocham cię nie dlatego, że jesteś dobry, tylko dlatego, że jesteś moim dzieckiem. Wiara w Jezusa zbawia. Dzisiaj niestety widzę następujące zjawisko, dziwny fenomen cywilizacyjny, jak to mówił Benedykt szesnasty, dobroludzizm. Wystarczy być dobrym człowiekiem. Kto definiuje bycie dobrym człowiekiem? No kto? Przecież mój wróg, czy mi powie, że byłem dobrym człowiekiem? Dzisiaj już ludzie nawet po śmierci nie potrafią życzliwie mówić o innych, a jednak ciągle kanonizują. Uważam, że czasami ten dobroludzizm zastępuje wiarę w Jezusa i niestety nie uczy ludzi pokory. Pierwsi chrześcijanie łączyli zmartwychwstanie z wniebowstąpieniem, ponieważ oni widzieli dla siebie tego dnia zmartwychwstanie i wniebowstąpienie olbrzymią szansę dla siebie. Taki Piotr, który, który trzy razy się wyparł, mówił: Panie Jezu, ostatecznie Tobie dziękuję, że Twoja łaska mnie zbawia. Jakoś, jakoś będę starał się żyć, żeby być lepszym człowiekiem i udało mu się to. Ale nie wierzył w dobroludzizm, tylko wierzył w Jezusa. Jeszcze, jeszcze powiem tak, yy, to się nawet w pewną logiczną ciągłość układa, że jeżeli szatan kogoś nienawidzi, bo ten ktoś jest oddany Bogu, to będzie go więcej kusił. I może być tak, że pozornie na zewnątrz ktoś wewnętrznie świętszy będzie zewnętrznie gorszy niż ktoś, kto podpisał taki metafizyczny pakt z szatanem. No, no to diabeł da mu święty spokój, a nawet będzie go w tym świecie wielokrotnie doprowadzał do różnych awansów. Nie? Bo, bo co to znaczy być dobrym człowiekiem? Dobry to jest tylko Bóg, naprawdę.
A my mamy, a ma, my mamy być święci. Mamy mieć w sobie niebo. Jest to możliwe poza Chrystusem? Nie. Po prostu jest niemożliwe. Życzę wszystkim prawdziwego w niebo wstąpienia.